Witam Was, koziorożce, serdecznie na moim kanale Kasia Tarot. Dziękuję, że wpadliście. Oczywiście, że dziękuję Wam, koziorożce. Słuchajcie, kochani, czytanie na rok 2025. Jak na każdym nagraniu opowiadam, to jest czytanie bardzo ogólne, ponieważ jest tylko jedna karta na każdy miesiąc. Mamy 12 miesięcy. I to będzie po prostu karta na każdy miesiąc dla koziorożca i znaczenie tej karty, co może przyjść do Was w każdym miesiącu. Słuchajcie, czytanie jest bardzo ogólne, może nie rezonować ze wszystkimi oczywiście, ale to jest taka bardzo ogólna energia. Także z kimś na pewno będzie rezonowała. A jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, ponieważ mogę zrobić takie czytanie również prywatnie dla każdego z Was, jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was na moją stronę www.kasiatarot.com, gdzie możecie sobie zobaczyć moje czytania, możecie wykupić tam czytania, możecie zobaczyć moje karty, które kreuję. Także wpadnijcie na moją stronę, zobaczcie, co ja tam mam. A ja Was zapraszam teraz na to czytanie, bo już nie chcę gderać, nie chcę opowiadać bajek. Przechodźmy do czytania już. Każda jedna karta na każdy miesiąc. Dobra, zaczynamy dla koziorożca. Czytanie na rok 2025, styczeń. Słuchajcie, no i co? No i o matko. No i koziorożcy zaczynają styczeń od śmierci. Słuchajcie, to jest bardzo ciekawe. Ten styczeń przyniesie Wam bardzo głęboką transformację. To może być transformacja wewnętrzna albo zewnętrzna. Ogólnie śmierć symbolizuje zakończenie cyklu jednego. Stary koziorożec umiera, nowy się rodzi. To jest początek czegoś nowego. Ta śmierć może się wiązać z pewnym dyskomfortem, ale ostatecznie ta śmierć przyniesie pozytywne zmiany. Jeżeli chodzi o Wasze zdrowie, to zakończycie jakieś długotrwałe problemy zdrowotne albo zmienicie styl życia na zdrowszy. To będzie czas również ten styczeń na pozbycie się takich negatywnych nawyków. Jeżeli chodzi o Wasze finanse, to Wy możecie zmienić podejście do finansów. Możecie zrestrukturyzować swój budżet. To jest również koniec niekorzystnych jakichś inwestycji. Możliwe, że będzie konieczne pożegnanie się z dotychczasowym źródłem dochodu. Możecie niektórzy skończyć jakąś tam pracę, Wasza praca się zakończy, żeby po prostu się otworzyć na nowe możliwości. Słuchajcie, jeżeli chodzi ogólnie o Waszą karierę, to możecie zakończyć jakiś projekt, możecie zmienić stanowisko, możecie zmienić pracę. Może to być trudne, ale to otworzy również drzwi do nowych, bardziej satysfakcjonujących możliwości.
Jeżeli chodzi o Waszą miłość, sprawy miłosne, to tutaj może być koniec pewnego etapu w związku. Może być przejście na wyższy poziom zaangażowania się. To może być zmiana dynamiki tej relacji. W niektórych przypadkach jest możliwe rozstanie, ale to rozstanie również otworzy drogę dla Was do lepszych, nowych relacji. Także nie bójcie się tych zmian w styczniu, one są naturalną częścią życia. Zaufajcie procesowi, zaufajcie procesowi transformacji, otwórzcie się na nowe możliwości i pozbądźcie się tego, co już Wam w ogóle nie służy. Także nie bójcie się tej śmierci. Dobra, luty. No pięknie, w lutym niektórzy z Was mogą się zadawać z bliźniakami. W styczniu ze skorpionami. No ale dobra, luty, kochankowie. To może być miesiąc takich ważnych wyborów dla Was i relacji. Kochankowie symbolizują ogólnie partnerstwo, harmonię, ale również podejmowanie decyzji sercem i rozumem. Jeżeli chodzi o zdrowie, to tutaj będzie harmonia między ciałem a duchem. To będzie dobre samopoczucie. Zadbajcie o relacje z bliskimi, ponieważ to wsparcie społeczne będzie bardzo miało taki pozytywny wpływ na Wasze zdrowie. Finanse, kariera. Jeżeli chodzi o finanse, możecie nawiązać jakieś korzystne partnerstwa biznesowe. Możecie podjąć ważne decyzje finansowe, które przyniosą długoterminowe korzyści. Kariera, współpraca z kolegami, budowanie silnych relacji, podpisywanie umów. To może być ważna decyzja zawodowa, która wpłynie na Waszą korzyść, na Waszą przyszłość. Miłość. Możecie, jeżeli będziecie w związku, jeżeli tutaj nie skończycie, to jeżeli tutaj możecie wzmacniać tą więź z partnerem. Możecie podejmować wspólne decyzje. Jeżeli jesteście singlami, to tutaj jest szansa na poznanie kogoś naprawdę wyjątkowego i nawiązanie takiej głębokiej relacji z kimś. Słuchajcie swojego serca w lutym. Kierujcie się również rozsądkiem, ale bądźcie otwarci na relacje, na współpracę i komunikacja tutaj również będzie ważna. Marzec. No i w marcu mamy Asa Mieczy. Także marzec przyniesie Wam jasność umysłu, nowe idee. As mieczy ogólnie symbolizuje ten intelekt, prawdę, nowe początki, klarowność myśli. Jeżeli chodzi o Wasze zdrowie, to będziecie w bardzo dobrej psychicznej kondycji. Będziecie chcieli rozpocząć coś nowego, zwłaszcza jeżeli chodzi o aktywności intelektualne, podjęcie nauki. Jeżeli chodzi o finanse, to tutaj będziecie mieli innowacyjne podejście do zarządzania budżetem. Będziecie mieć jasne spojrzenie na sytuację finansową i to Wam pozwoli podejmować trafne decyzje. Jeżeli chodzi o Waszą karierę, nowe projekty, nowe pomysły, innowacje, jakieś rozwiązania w pracy, jakieś innowacyjne rozwiązania w pracy. Macie możliwość podjęcia ważnej decyzji zawodowej, która Wam otworzy nowe perspektywy, nowa praca.
Jeżeli chodzi o sprawy miłosne, to tutaj otwarta i ta szczera komunikacja w związku będzie bardzo ważna, a dla singli to jest szansa na poznanie nowej osoby, kogoś nowego. I poznacie tą osobę w ten sposób, że tutaj będzie tak jak gdyby połączenie intelektualne, bardzo ważne. Słuchajcie, ogólnie bądźcie asertywni, komunikujcie swoje potrzeby, działajcie w tym marcu zdecydowanie i logicznie, nie bójcie się wyrażać swojego zdania. Tak Wam powiem. Jeżeli chodzi o kwiecień, niektórzy mogą się zadawać z wagami. Mamy kartę Sprawiedliwość. I kwiecień będzie takim miesiącem równowagi, harmonii, obiektywizmu, uczciwości, podejmowania decyzji opartych na faktach. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, słuchajcie, ważne będzie w tym kwietniu uregulowanie tych spraw finansowych, spłaty długu, otrzymanie należnych pieniędzy. Ogólnie takie podejmowanie sprawiedliwych i wyważonych decyzji finansowych to będzie bardzo ważne. Słuchajcie, niektórzy mogą mieć sprawy sądowe w kwietniu. Jeżeli chodzi o Waszą karierę, to uczciwość i ta etyka w pracy, rozwiązywanie konfliktów w sposób sprawiedliwy będzie bardzo ważne. Tu również, słuchajcie, będzie możliwość rozwiązywania spraw prawnych związanych z pracą. Także tu może coś dojść do jakiegoś rozwiązania. Ale ja widzę, też mogą być sprawy sądowe. Sprawy miłosne, równowaga, harmonia w związku, rozwiązywanie problemów poprzez dialog, poprzez kompromis. Bądźcie uczciwi i bądźcie otwarci. Kierujcie się ogólnie w kwietniu rozsądkiem, obiektywizmem, bądźcie sprawiedliwi w swoich ocenach i działaniach. Unikajcie ogólnie pochopnych osądów. Maj. No i w maju mamy 7 mieczy. I tutaj będą pewne wyzwania w maju dla Was związane z nieuczciwością albo ukrywaniem prawdy. 7 mieczy to są oszustwa. To jest unikanie również odpowiedzialności. To jest taka karta sprytu, to jest taka karta takiego taktycznego podejścia. Uważajcie, jeżeli chodzi o wasze zdrowie, uważajcie na stres, na zmęczenie, unikajcie konfliktów, jakichś nieprzyjemnych sytuacji, bo to może wpłynąć bardzo negatywnie na wasze samopoczucie. Jeżeli chodzi o wasze finanse, uważajcie bardzo w maju. Podejmujcie decyzje finansowe bardzo ostrożnie. Uważajcie na oszustwa, na manipulacje, na jakieś niejasne transakcje. Jeżeli chodzi o waszą pracę i karierę, to tutaj mogą być jakieś konflikty, jakieś intrygi, jakieś nieuczciwe zachowania. Bądźcie czujni, bądźcie asertywni i chrońcie swoje interesy.
Jeżeli chodzi o miłość, to tutaj mogą być jakieś ukryte motywy. Tu może być brak szczerości, tu może być nawet zdrada w związku. Także możliwe, że dowiecie się o czymś, co było przed wami ukrywane. Także bądźcie maj, bądźcie ogólnie ostrożni w maju. Analizujcie każdą sytuację i nie ufajcie bezgranicznie nikomu. Unikajcie jakichś ryzykownych działań i dbajcie o te swoje interesy. Czerwiec. W czerwcu mamy 3 buławy. I to będzie taki czas planowania, czas ekspansji. To są dalekosiężne cele, to jest poszerzanie naszych horyzontów, to są również podróże zagraniczne. <clears throat> Słuchajcie, wykorzystajcie ten czas na aktywność fizyczną, na dbałość o swoje ciało, o swoje zdrowie. Planujcie finansowe inwestycje, rozwijajcie swoje strategie finansowe, poszukujcie nowych możliwości. Tu będzie rozwój zawodowy, ale planujcie już przyszłe działania, nawiązujcie kontakty, współpracujcie z innymi. Tu będzie ekspansja na nowe rynki albo na rozwój waszej firmy, jeżeli prowadzicie takową. Słuchajcie, jeżeli chodzi o miłość, to możecie tutaj budować wspólną przyszłość z partnerem, planować wspólne cele i marzenia. To są długoterminowe plany dotyczące związku. Jak również, co ja się zastanawiam, jeżeli tutaj było 7 mieczy i ja mam tutaj 3 buławy, to są 3, mogą być 3, to może być trzecia osoba, jeżeli chodzi o związku. To dla niektórych. Także uważajcie, czy to wy zdradzacie, czy to was zdradzają, bo ja tutaj widzę trzecią osobę, jeżeli chodzi o związek. A ogólnie to planujcie. Planujcie swoją przyszłość, nie bójcie się podejmować wyzwań. I następna trójka w lipcu. Mamy 3 denary. 3 denary. Ten lipiec przyniesie Wam już konkretne rezultaty i ktoś doceni Waszą pracę. To jest ogólnie praca zespołowa, to są Wasze umiejętności, to jest rzemiosło, to są konkretne już osiągnięcia. Jeżeli chodzi o zdrowie, nie martwię się, tu będzie stabilnie. Jeżeli chodzi o finanse, również stabilnie, stabilizacja finansowa, ktoś doceni zdecydowanie Waszą pracę, Wasze umiejętności i to się tak jak gdyby przełoży na wzrost Waszych dochodów. Ktoś tu uzna Wasz wkład w pracę zespołową. Ktoś doceni tutaj Wasze umiejętności i Wasze kompetencje. Tu jest możliwość awansu, to jest możliwość otrzymania podwyżki. Jeżeli chodzi o miłość, to jest tutaj szansa na budowanie trwałego, stabilnego związku poprzez współpracę, wspólną pracę, zaangażowanie. Tu Wasz partner może docenić za Wasz wkład.
Słuchajcie, kontynuujcie ciężką pracę, rozwijajcie swoje umiejętności, bo będziecie docenieni. Tak? W lipcu będziecie docenieni i ta współpraca z innymi też jest bardzo ważna. I dobra, sierpień. W sierpniu dalej idziemy powoli. Skupcie się w sierpniu na obowiązkach i na realizowaniu swoich celów. Także tu jest praktyczne podejście, metodyczne działanie. Skupcie się na tych swoich obowiązkach, powoli, powoli do przodu. Wasza sytuacja finansowa będzie stabilna, a wy konsekwentnie oszczędzajcie, planujcie wasz budżet, bo to przyniesie korzyści w przyszłości. Skupcie się, jeżeli chodzi o waszą karierę, skupcie się na realizacji waszych obowiązków. Sumiennie wykonujcie te zadania, dążcie do wyznaczonych celów, powoli, powoli do przodu. Jeżeli chodzi o sprawy miłosne, wasz związek, stabilny i dojrzały związek, ja tutaj widzę. To jest związek oparty na wzajemnym zaufaniu, na szacunku i tutaj jest gotowość do podjęcia długoterminowych zobowiązań, czy to wy, czy to wasz partner, partnerka. Słuchajcie, porada na sierpień. Bądźcie cierpliwi, bądźcie konsekwentni w swoich działaniach, skupcie się na realizacji celów i nie poddawajcie się trudnościom. Wrzesień. No, pięknie. We wrześniu mamy asa pucharów i wrzesień przyniesie koziorożcom przypływ emocji, nowe uczucia, nowe początki w sferze uczuć, miłość, intuicja, wrażliwość. Słuchajcie, jeżeli chodzi o finanse, ok, tu mogą być prezenty, darowizny, ktoś tu może Wam dać jakiś, zwłaszcza jakiś prezent. To mogą być nowe pomysły, nowe kreatywne jakieś projekty. Ogólnie będzie dobra atmosfera w pracy, pozytywne relacje z kolegami. Natomiast miłość, zdecydowanie nowa miłość, jakieś silne uczucia, jakieś romantyczne uniesienia, a jeżeli jesteście w związku, to tutaj będzie odnowienie tych uczuć, tu będzie wzmocnienie tych więzi. Także otwórzcie się we wrześniu na te nowe emocje, zaufajcie tej swojej intuicji i ogólnie podążajcie za głosem swojego serca we wrześniu. O nie, no w październiku mamy trzy miecze. Także wrzesień wyglądał pięknie, a w październiku możecie się przejechać. Także tutaj będzie pewne rozczarowanie koziorożce, tu będą trudne emocje, to jest ból, smutek, to jest rozstanie, to jest konflikt. Także słuchajcie, tu może być zdrada, tu mogą być jakieś inne trudne doświadczenia dotyczące w związku, ale jest ból, jest smutek, może to jest również zakończenie jakiegoś etapu. Słuchajcie, tu mogą być konflikty w pracy, to mogą być nieporozumienia z kolegami, z przełożonymi, to może być możliwość utraty pracy albo zmiany stanowiska w niekorzystnych okolicznościach. Także bądźcie uważni Również unikajcie jakichś ryzykownych inwestycji, tu mogą być straty finansowe, ale to będzie taki miesiąc, gdzie będziecie musieli troszeczkę pocierpieć. No, będzie troszeczkę cierpienia w październiku dla Was. Nie wiem, w jakiej dziedzinie Waszego życia, czy to jest związek, czy to jest zdrowie, czy to jest finanse, ale tu będzie jakiś ból. Także już Wam mówię na październik. Listopad. Słuchajcie, tu dla niektórych koziorożców może pojawić się ważna osoba, jakiś król. Ten król jest bardzo atrakcyjnym królem ogólnie. On działa, także to może być jakaś osoba, albo to może być wasza energia. I ta energia króla buław przyniesie Wam pewność siebie i determinację. Król buław symbolizuje przywództwo, on symbolizuje taką odwagę, entuzjazm i zdecydowane działania. Także jeżeli to będzie wasza energia, to wy będziecie tutaj działać, będziecie bardzo odważni, będziecie podejmować ważne decyzje, czy zawodowe, czy jakiekolwiek. Ja tutaj widzę awans, ja tutaj widzę uznanie. Wy możecie być na wyższym stanowisku. Jeżeli chodzi o miłość, to wy możecie poznać kogoś albo być z kimś, kto jest silny, kto jest dominujący, to jest dominujący partner. To może być stabilny i pełen pasji związek. To może być również wasza gotowość do podejmowania ważnych decyzji dotyczących przyszłości związku. Także listopad tutaj Wam mówi, kochani, żebyście byli odważni, żebyście byli pewni siebie, żebyście działali zdecydowanie i konsekwentnie, żebyście wykorzystali swoją energię, swój entuzjazm do realizacji wszystkich swoich celów. Po tym bólu tutaj w październiku, wy tutaj staniecie na nogi i wy tutaj będziecie działać. I mi się wydaje, że ten ból był po coś tutaj, żebyście wy tutaj wzięli tą buławę w rękę i zaczęli działać i organizować swoje życie. No i grudzień. No i mamy 10 buław. Słuchajcie, ten grudzień 2025 może być dla Was miesiącem przeciążenia i takiego nadmiaru obowiązków. 10 buław zazwyczaj symbolizuje ten ciężar, odpowiedzialność, stres, presję i ogólnie trudności z radzeniem sobie z natłokiem zadań. Jeżeli chodzi o Wasze zdrowie, to w grudniu możecie poczuć to zmęczenie, stres, ogólnie takie osłabienie organizmu. Także ważne, żebyście skupili się na odpoczynku w grudniu. Słuchajcie, możecie mieć finansowe trudności, zwłaszcza z zarządzaniem budżetem. Możliwe tutaj będą jakieś nieprzewidziane wydatki. Jeżeli chodzi o Waszą pracę, karierę, to możecie mieć nadmiar obowiązków. Tu może być jakaś presja, tu może być jakiś stres w pracy. Tu mogą być Wasze trudności z radzeniem sobie z tym natłokiem zadań. Jeżeli chodzi o sprawy miłosne, to tu mogą być napięcia, jakieś konflikty w związku.
Ale wszyscy są zestresowani, wszyscy są zmęczeni, może dlatego. Słuchajcie, także porada na ten grudzień będzie taka, żebyście nauczyli się delegować zadania i prosić o pomoc. Macie zwolnić tempo w grudniu i macie zadbać o swój odpoczynek. Nie bierzcie na siebie zbyt, zbyt wiele. Także tak ten rok wygląda. Słuchajcie, będzie troszeczkę bólu, będą duże zmiany. Tu są fałszywe osoby i jest tu troszeczkę ból. Ale będą również wzloty, bo będziecie zaczynać coś nowego, będziecie fajnie współpracować z innymi ludźmi, zwłaszcza latem. Tu będzie ważna osoba, możecie poznać kogoś poważnego do związku, możecie być w związku, no i będą wzloty i upadki, tak jak w każdym życiu. Ale najgorsze miesiące, nawet nie powiem, że styczeń będzie najgorszy, nie, ja uważam, że ta śmierć jest potrzebna, więc najgorsze miesiące mi się wydaje, tutaj uważajcie, to jest maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik i grudzień może być ciężkim miesiącem dla Was. Nie styczeń, ale maj, październik i grudzień może być takim przyciężkim trochę miesiącem dla Was. Ale reszta roku wygląda obiecująco. Wystrzegajcie się fałszywych osób. Nie wiem, kto to jest, nie wiem, czy to jest ta sama osoba. Tu będą nowe, jeżeli pojawi się jakaś nowa miłość we wrześniu i nie byliście w związku w ciągu roku, uważajcie, bo możecie się przejechać na tej miłości tutaj we wrześniu. Ktokolwiek się tutaj pojawi, coś nowego, nie wrzucajcie się w związki, bo możecie się tutaj przejechać na kimś już w październiku, po miesiącu po nowej znajomości. To jest tylko takie ostrzeżenie. Oczywiście nie będzie dotyczyło wszystkich, ale to jest ogólne czytanie i bardzo ogólna energia na każdy miesiąc. Ale uważajcie w maju i tutaj możecie w październiku, tu może być troszeczkę ciężko dla Was, ale reszta roku wygląda ok, macie nowe pomysły, Wasz mózg działa super. W styczniu duże zmiany. Duże zmiany i z jednej strony mi się wydaje, że bardzo dobrze. Coś zamykamy, jakiś jeden etap będziemy zamykać i będzie duża transformacja możliwe, że Was i w Waszym życiu w styczniu. Tak wygląda Wasz rok. Pozdrawiam Was serdecznie, koziorożce, i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, buziaki, pa pa.